Z tej strony Banan, to jest ponownie The Glitched Attraction. Słuchajcie, jeśli chodzi o to, wiem, że tu jest gra, przeszedłem tą grę, co nie? Aczkolwiek yy, problem jest taki, bo przechodziłem wszystko jednego dnia. Yy, no i wyszło na to, że po prostu nie nagrało mi, nie nagrał mi się moment z w sumie ostatniego poziomu na dobrą sprawę. Bo no, tego nie wliczam jako poziom. Więc jakby yy, misia, tutaj z misiem i z Ferajną mamy, z Fredbearem, z Spring Bonnim jest to nagrane. Wlatuje to w poniedziałek, a teraz nagrywam to, co będzie w sobotę, czyli yy, Back Alley. Okej. No to tutaj szybka akcja. Znaczy to bardziej będzie spri... Tfu, spri... Springtrap. <laughs> Chciałem powiedzieć. Yy, speedrun, bo kurwa umiem to. Zrobiłem to w sumie dwa dni temu. Chciałem sobie pierdolnąć przerwę od tego małą. Aczkolwiek z powodu tego, że Valorant się przyjął, możecie się w przyszłości spodziewać yy, Valoranta. O kurwa, za mało rzuciłem. Nie trafiłem? Fakt, naprawdę? Drugi poziom załatwić na jednym speedzie. Gdzie kurwa? Mhm. Podniósł głowę. Dawaj. Dobra, tylko tyle chciałem zrobić. Właśnie, dobra. Zapomniałem o jednej bardzo rzeczy ważnej. No nie ma chuja, bo przecież podejdę. Okej, I'm back.
Springy! Znaczy no... Scrappy. No rusz ty dupsko! O. Słoń. Słoń na trójce. Jest słoń na trójce. Czy mi wystarczy? Mam taką szczerą nadzieję, że mi się uda bez śmierci zrobić to. Bo nie chcę marnować... Kurwa! Nie chcę marnować za bardzo czasu. Jak tam z tobą, towarzyszu? No kurwa, było close. Hmm. To było. To było ostrzeżenie odnośnie tego chuja. Okej, i teraz szybciutko zrobić sobie tamto i będzie git. Żeby nie było, ja wiem, że się zachowuję jak totalny skurwysyn.
Jeśli chodzi o przedłużanie serii. Oj, też zapomniałem, jak to było trzeba mieć ustawione. <gasps> O kurwa. To tutaj. To tutaj. Okej. To sobie... O, łbem poruszył? Nie. Tutaj nic. Czyżby baby? Czyżby baby to było? No, bo ty łbem nie poruszyłeś. Te pierdy znaczą, że coś się dzieje. What the fuck? Security camera? Czy w ogóle to jest taka ciekawostka, to wszystko było to ja po prostu byłem ślepą pałą. <gasps> O kurwa, ty poruszyłeś łeb. O kurwa, aż się przestraszył, bo w sumie nie wyłapałem tego jeszcze przed sekundą. Paper pal. O, no to nieźle. Nie zacznij biegać tylko. No dawaj, chodź, nie mam całego dnia. Dokładnie cztery minuty. Nie spodziewałem się tego, się przestraszyłem, ty. O kurwo. Ty śmieciu. Się przestraszyłem. To... Ja wiem, kto to jest. Albo i nie? Oj chuj, po mnie. Tutaj na ciebie to nie działa? Co szmata.
Dobra, w sumie nie, bo to tam trochę czasu mi zaoszczędza. Ja pierdolę. Znaczy to jest... Moment z układanką podług mnie jest najgorszy, bo tu jest często coś przyjdzie ci i ty kurwa dosłownie potrafisz przyjść na sekundę i kurwa już musisz wracać, bo coś ci idzie, co nie? Na dobrą sprawę Molten Freddy często sobie tak odpierdala właśnie. Gdzie? Widzicie? I za ja zaraz będę musiał wracać. O chuj chodzi? Element zgubiłem jakiś? O, pięć minut, no. Tylko żeś mi całego dnia nie zabrał.
Muszę obczaić coś, co jest kurwa z tą kartką, bo... Bo tu mi coś ewidentnie nie pasuje. Nie wiem, zobaczmy. Co Helpi na to powie. Powiedział jest. Ej, więc w sumie no. Mm, zanim dobiegnę, to mogę powiedzieć, że dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Eee, wszelkie w sumie chuja, a nie instrukcje będziecie mieć, bo tam macie zawsze jedno. Ale mm, przypominam wam o progu stu subskrypcji i tutaj... O kurwa. <laughs> Dobrze się odwróciłem. Eee, przypominam wam o progu stu subskrypcji oraz o tym, że odcinki się pojawiają we poniedziałki, środy, soboty. I teraz myślę, żeby sobie raz na jakiś czas jakiegoś krótkiego filma wrzucić sobie po prostu tak o w tygodniu, poza normalnym wrzuceniem. Nie chodzi mi o shortsy, chociaż shortsy też raz na jakiś czas się będą pojawiać, a chodzi mi o coś innego. Bo mam parę takich filmów, które mogą być fun, ale wiecie. Więc no, więc tyle by było. No ale co? Cześć.